Co, co coraz bardziej z czasem reakcja nie opinii publicznej, tylko reakcja przyjaciół, reakcja tych, z którymi się przy obrazach y, rozmawia. Y, w tej chwili, po kilku latach w ogóle nie wystawiania, ta wystawa, która jest dla mnie zaskoczeniem, że w ogóle się na nią zgodziłem, że ona się udała, że ona się w tej chwili odbyła, jest, jakoś to do mnie nie dociera. Y, to, co mam do powiedzenia, to jest spowodowane pewnego rodzaju jak gdyby poczuciem winy. To znaczy sobie wyobrażam, że wszystkie osoby tutaj, które, które przyjechały, zadały sobie ten trud zjechania i nie myślcie, że ja tutaj w imię tak zwanej fałszywej skromności mówię, tylko że to jest przejmujące, że własne tak zwane, patetycznie mówiąc, borykanie się z malowaniem, do którego w moim przypadku mam czasami dużo zaufania, czasami więcej niepewności, skrupułów, zwątpień i tak dalej, że ono może być dla kogoś interesujące, dla kogoś poza mną. I że to zainteresowanie wyraża się nie to tam w deklaracji, że owszem, to interesujące, tylko w czynie wręcz, więc w przyjściu, w zobaczeniu, w dodatku w tych rozmowach, czasami w przyjechaniu i to przerobieniu tych kilkudziesięciu czy set kilometrów. I to jest przejmujące, to, to, to stwarza pewien rodzaj y, oczywiście radości tam gdzieś w tle, ale głównie obciążenia. Y, to jest to, co chciałem powiedzieć i dziękuję bardzo, że przyjechaliście, przyszliście i zdrowie chciałem wznieść.